Cześć, witajcie na pokładzie. Dzisiaj poruszymy temat, który często i zarazem niepotrzebnie rozbudza wyobraźnię i negatywne emocje. Groźnie brzmiące słowo katastrofa jest tylko jedną z kilku kategorii wypadku lotniczego i w dodatku zdarza się bardzo rzadko. Dlatego zachęcam Was do obejrzenia tego filmu, bo wskazówki w nim zawarte mogą Wam pomóc w sytuacji, gdyby do wypadku jednak doszło. To nie oznacza jednak, że latanie jest niebezpieczne. Wręcz przeciwnie. Transport lotniczy obok kolejowego i morskiego stanowi najbezpieczniejszą formę podróżowania. Opierając się na statystykach, należy stwierdzić, że wskaźniki wypadkowości ustabilizowały się na poziomie jednego wypadku z ofiarami śmiertelnymi na milion lotów. Pomimo tego faktu, lotnictwo nadal jest postrzegane jako bardzo niebezpieczny środek transportu. Tutaj działa wyobraźnia. Wypadki lotnicze dotyczą zazwyczaj szerokiej grupy ludzi, różnych narodowości, a w akcjach ratowniczych i poszukiwawczych uczestniczą zespoły międzynarodowe. W efekcie tego wypadki lotnicze są szeroko nagłaśniane w mediach, co dodatkowo wzbudza powszechny strach i niepokój. Ale nie jest tak źle, jakby mogło się wydawać, bo nawet gdy dochodzi do niebezpiecznej sytuacji, z badań wynika, że 1/3 spośród wszystkich ofiar katastrof lotniczych mogłaby przeżyć, gdyby tylko zachowała pewne środki ostrożności. W Stanach Zjednoczonych od roku 1983 do roku 2000 w 568 katastrofach lotniczych uczestniczyło ponad 53 tysiące osób. Aż 51 tysięcy z nich przeżyło. Dlatego dzisiaj, aby wzmocnić Wasze poczucie bezpieczeństwa i utwierdzić Was w przekonaniu, że latanie nie stanowi zagrożenia, zaprezentuję Wam plan postępowania na wypadek zaistnienia potencjalnie niebezpiecznej sytuacji na pokładzie samolotu. Zapnijcie pasy i zaczynamy. Wybierajcie loty bezpośrednie. Ma to bardzo duże znaczenie, ponieważ najwięcej katastrof ma miejsce podczas startu i lądowania. Dlatego pamiętajcie, im mniej przesiadek, tym większe bezpieczeństwo. Obserwacja prognoz pogody. To także bardzo duże ma znaczenie dla bezpieczeństwa podróży lotniczej. Dlatego przed zabukowaniem lotu warto sprawdzić pogodę długoterminową w miejscu startu i lądowania. Jeśli warunki atmosferyczne są bardzo złe, rozważcie przesunięcie planów na późniejszy termin. Czasami wystarczy tylko jeden dzień, aby pogoda polepszyła się na tyle, aby było bezpiecznie. Kolejną rzeczą jest dobór odpowiedniej garderoby. Ubranie powinno być naturalne i wygodne. Ubrania z naturalnych tkanin lepiej chronią przed ogniem i ciepłem. Sztuczne materiały takie jak choćby nylon czy akryl mają tendencję do kurczenia się i topnienia przy wyższych temperaturach, co w niebezpiecznej sytuacji może powodować oparzenia. Dodatkowo pamiętajcie, aby nie podróżować w klapkach ani innych odkrytych butach. Może być taka sytuacja, że będziecie musieli przejść przez gorące elementy, szkło czy ostre poszycie kadłuba. Pełne buty ochronią wasze stopy przed zranieniem i zapewnią wam możliwość skutecznej ucieczki.
Opierając się na statystykach, można stwierdzić, że wybór odpowiedniego miejsca także ma znaczenie. Samoloty spadając uderzają w ziemię na różne sposoby, dlatego trudno jednoznacznie stwierdzić, które miejsca czy które części samolotu są najbezpieczniejsze. Jednak w 2007 roku naukowcy z Popular Mechanics zmierzyli się z problemem i poddali analizie wszystkie wypadki lotnicze od 1971 roku. Badanie pokazało, że miejsca w tylnej części samolotu są bezpieczniejsze od innych. Tu współczynnik przeżywalności wynosi średnio 69%, dla porównania na skrzydle jest to 56%, a z przodu samolotu tylko 49%. W przypadku wyboru siedzenia ważna jest także kwestia ewakuacji. Badanie Uniwersytetu w Greenwich, zlecone przez brytyjski Urząd Lotnictwa Cywilnego, pokazuje, że miejsca blisko wyjścia są najbezpieczniejsze. Naukowcy sprawdzili konta 2000 osób, które przeżyły 105 wypadków lotniczych na całym świecie. Okazało się, że najbezpieczniejsi byli pasażerowie, którzy siedzieli w pierwszych 6 rzędach od wyjścia. Natomiast różnica między siedzeniem przy oknie czy przy przejściu nabierała znaczenia dopiero w rzędach dalszych. Konfrontując obydwie analizy zauważymy, że najbezpieczniej jest w ostatnich 6 rzędach, przy czym szanse maleją wraz z wydłużaniem się odległości od wyjścia. Ok, po udanych przygotowaniach do lotu skupimy się teraz na tym, co trzeba zrobić już po zajęciu miejsca w samolocie. Przede wszystkim warto naprawdę uważnie wysłuchać instrukcji bezpieczeństwa udzielanych nam przez personel kabinowy i sprawdzić, czy kamizelka ratunkowa jest na swoim miejscu i gdzie jest najbliższe wyjście awaryjne. Musicie wiedzieć, którędy w razie czego wydostać się z samolotu. Kolejną ważną czynnością jest policzenie, ile oparć jest do najbliższego wyjścia. To, ile rzędów foteli dzieli Was od wyjścia, jest przydatne w sytuacji, gdyby na pokładzie zgasło światło lub unosił się gęsty, utrudniający widoczność dym. Wtedy po omacku dotrzecie do wyjścia. Upewnijcie się także, że rozumiecie, jak działają drzwi wyjściowe i jak je obsługiwać. Kolejną rzeczą, która stanowi poważny problem, są pasy bezpieczeństwa. Jesteśmy przyzwyczajeni do pasów samochodowych, które działają odmiennie od tych montowanych w samolotach. Dlatego przed odlotem poćwiczcie kilkakrotnie otwieranie pasa bezpieczeństwa. Wiele osób podczas stresu błędnie próbuje znaleźć przycisk odblokowania pasa lub popchnąć w środek klamry, zamiast ją po prostu podciągnąć. Zalecam także pozostanie w pasach przez całą podróż, ponieważ nagła awaria lub silna turbulencja może wyrzucić Was z fotela i narazić na niepotrzebną kontuzję.
Dobrze, lecimy, ale okazuje się, że mamy awarię i może dojść do katastrofy. Pamiętajcie, że macie jeszcze chwilę czasu, więc nie panikujcie i spokojnie obmyślcie plan ucieczki. Plan jest fundamentem przetrwania. W pierwszej kolejności zabezpieczcie się przed uderzeniem. W tym celu podnieście oparcie do pozycji pionowej i jak najmocniej zaciśnijcie pasy bezpieczeństwa. Im więcej luźnych centymetrów, tym większa siła zadziała na wasze ciało podczas kolizji. Następnie, w celu przyjęcia pozycji brace, opuśćcie tułów tak nisko, jak to tylko możliwe. W ten sposób zmniejszycie efekt scyzoryka przy uderzeniu, czyli wyrzucenia ciała do przodu podczas wypadku i uderzenia w coś głową. Jeśli nie ma miejsca na całkowite złożenie się, pochylcie tułów i zaprzyjcie się rękami jak najmocniej o fotel przed wami. Warto też dodatkowo ochronić głowę. Może do tego posłużyć np. poduszka lotnicza. Postarajcie się także ochronić przed obrażeniami nogi i kostki, ponieważ ich uraz bardzo utrudni ucieczkę z samolotu. W tym celu stopy ustawcie płasko na podłodze, lekko cofnięte poza linię kolan. Bezpieczną pozycję utrzymujcie aż do całkowitego zatrzymania się samolotu. Często po pierwszym uderzeniu następuje kilka kolejnych, na które także warto być przygotowanym. Jeśli ciśnienie w kabinie gwałtownie spadnie, maski tlenowe wypadną automatycznie. Pasażerowie podróżujący z dziećmi zakładają maskę najpierw sobie, a następnie dziecku. Jeśli stracicie przytomność, dziecko maski nie założy ani sobie, ani wam. W przypadku wodowania samolotu załóżcie kamizelkę. Lecz pamiętajcie, aby pod żadnym pozorem nie pompować jej w samolocie. Kamizelkę wypełnicie powietrzem dopiero po opuszczeniu pokładu. W przeciwnym razie wlewająca się do środka woda może uniemożliwić wam ucieczkę. Jeśli już udało nam się przeżyć uderzenie samolotu o ziemię, nie oznacza to końca kłopotów. Ogień jest bowiem główną przyczyną śmierci w większości wypadków, ale dym jest równie niebezpieczny. Nawet kilka oddechów w takich warunkach może spowodować utratę przytomności. Dlatego jeśli to możliwe, zwilżcie chusteczkę lub inny materiał, np. zagłówek oparcia, aby zakryć nos i usta. Jeśli nie ma dostępnej wody, użyjcie moczu. Ważne, aby zareagować szybko i bez zwłoki opuścić płonący pokład. Chrońcie więc usta i nos, ale stójcie na nogach i zmierzajcie do wyjścia. Ważne jest także, aby mieć wolne ręce i nie zabierać żadnych rzeczy. Nie ma na to czasu, a rzeczy spowalniają Was oraz innych. Poza tym będziecie potrzebować obu wolnych rąk, czy to do usuwania przeszkód, trzymania chusteczki pod nosem i ustami, jak również w skrajnych przypadkach do walki z innymi spanikowanymi osobami.
Musicie reagować szybko, bo zgodnie z powszechnie przyjętymi wytycznymi czas na ewakuację pasażerów wynosi jedynie 90 sekund. To bardzo niewiele. Dosłownie każda sekunda ma znaczenie. Dlatego szkolenia obsługi lotu są tak opracowane, aby wszystko przebiegało sprawnie i bez zakłóceń. Słuchajcie stewardess, szybko zmierzajcie do wyjścia i w międzyczasie sprawdzajcie, czy jest to wykonalne wewnątrz, jak również na zewnątrz. Następnie wysiadajcie i ruszajcie jak najdalej od samolotu. To, czy pomożecie innym, zależy tylko i wyłącznie od Was, od Waszych możliwości oraz od panującej sytuacji. Podczas katastrofy szybkość działania jest równie ważna jak zachowanie spokoju. Jednak reakcje na stres mogą być przeróżne i dotyczyć nie tylko pasażerów, ale i rygorystycznie przeszkolonej załogi. Ludzie często są w szoku, nie ruszają się ze swoich miejsc, patrzą tępo przed siebie, nie wykazują reakcji na bodźce zewnętrzne. W takiej sytuacji przede wszystkim należy słuchać się poleceń obsługi samolotu i postępować zgodnie z ich instrukcjami. Jeśli jednak i oni zawiodą, musicie wziąć sprawy we własne ręce i zacząć podejmować samodzielne decyzje. Musicie po prostu zrealizować swój plan opracowany zgodnie z moimi wskazówkami. Podsumowując, obecne regulacje prawne wraz z postępem techniki stwarzają bardzo bezpieczne warunki dla wykonywania operacji lotniczych. Dlatego mam nadzieję, że nikt z Was nigdy nie znajdzie się w sytuacji zagrożenia. Dzisiejszy film jest jedynie poradnikiem na wszelki wypadek, ponieważ jak to w życiu bywa, zawsze może pojawić się nieoczekiwana sytuacja i wtedy warto być na nią przygotowanym. Pozdrawiam.